Chciałbym Państwu polecić bardzo serdecznie książkę poetycką Jana Rojewskiego Ocalałe dwa tysiące trzydzieści. Jest to książka warta czytelniczej uwagi z kilku względów. Po pierwsze, wydaje mi się, że jest ona ciekawa dlatego, że wszystkie te wiersze, które zostały w tej książce wydrukowane, skupiają się w bardzo spójny cykl. To znaczy, ja ją czytałem od początku do końca, oczywiście za każdym razem odkrywając w niej coś nowego. I wszystkie te teksty skupiają się w sobie wspólnymi motywami, rozważaniami, tematami. Poeta w kolejnych wierszach nawiązuje do elementów, które pojawiły się wcześniej. Oczywiście możemy czytać te teksty osobno, na tym też polega siła literatury i, i siła głosu poetyckiego Rojewskiego. Natomiast czytane jako jedna całość tworzą bardzo interesującą opowieść poetycką. Opowieść poetycką, która jest snuta z perspektywy przyszłości. Rojewski zastosował perspektywę futurologiczną i tak jak mamy w tytule, napisał te wiersze, czy sytuacja liryczna tych wierszy rozgrywa się z perspektywy roku dwa tysiące trzydziestego. Czym są tytułowe Ocalałe? Wydaje mi się, że ten tytuł, jak i te teksty ewokują wersy Czesława Miłosza, słynne wersy Czesława Miłosza. Czym jest poezja, jeżeli nie ocala ludzi i narodów? I o ile w tamtym pytaniu nobliście chodziło o osoby, o narody, o tyle Rojewski pyta się o rzeczy. I tutaj bardzo symptomatyczny dla tych rozważań jest wiersz, który chciałbym przeczytać. Ocalałe. Termometr, bilety lotnicze i dziwną skorupę z nad Bałtyku zamknąłem w plastikowym pudle z Ikei. Przechodziło z nami do trzech kolejnych mieszkań. Przed czwartą przeprowadzką powiedziałaś, żebym się go pozbył. Wyrzucił lub sprzedał, choć przecież nikt nie będzie chciał tego kupić. Siedziałem na wieku pudła przed blokiem, gasząc na nim papierosa za papierosem. Myślałem o wielkich malarzach z Włoch i Niderlandów, układających na stołach bukiety, patery z owocami, zabryzgane partytury i może od czasu do czasu jakąś czaszkę. Ale to nie znaczy, że Rojewski pyta się tylko o rzeczy, o przedmioty, które po nas zostają. Rojewski oczywiście też, podobnie jak Miłosz, upomina się o konkretne osoby. I mamy tutaj dwa wiersze poświęcone śmierciom konkretnych ludzi, wymienionych z imienia i nazwiska.
I wydaje mi się, że na tym polega ta ocalająca moc słowa, w którą wierzy poeta i która wartościowa jest także dla nas, czytelników. Pytanie o tym, o to, jak słowo poetyckie zatrzymuje i przechowuje pamięć o ludziach i przedmiotach, bo kiedy nas nie ma, zostają po nas przedmioty. I o to właśnie pyta, pyta Rojewski. Jest to wśród wielu powodów, o których można tutaj powiedzieć, moją uwagę zwraca jeszcze fakt, że wśród twórców młodych Rojewski jest poetą klasycyzującym. To znaczy on bardzo wyraźnie nawiązuje do Homera, do literatury greckiej. Te motywy są w tym, w tej twórczości wyraźne. I co jest ciekawe, z tą perspektywą przyszłościową, z którego te wiersze, w cudzysłowie, zostały napisane. Pewien patronat tej poezji niewątpliwie widziałbym u Kawafisa i zresztą bardzo dobry wiersz z tego tomu nosi taki tytuł, z Kawafisa. Zacytuję. Tak bardzo chciałbym kraść z tobą kukurydzę, jeździć od pola do pola, szukając zbiorów godnych szabru. Wieczorem kłaść ją na grillu, marudzić, że noce stają się chłodniejsze. Patrzeć na statki barbarzyńców majaczące na horyzoncie. A jaka jest przyszłość, o której pisze Rojewski i z którą być może będziemy mogli się spotkać albo spotkamy? No, nie jest to przyszłość, która daje nam zbyt dużo nadziei, ale nadzieją są z pewnością rzeczy, które ocaleją.